Cześć, witam w moim magicznym warzywniku. Wreszcie, wreszcie nadszedł ten czas. Ociepliło się, o ile można tak to nazwać. Noce już też cieplejsze, na razie nie przewidują żadnych przymrozków, przynajmniej u nas na razie, więc biorę się za wysadzanie papryki. Papryka będzie u mnie w tym roku uprawiana w donicach. W swoim pierwszym sezonie paprykę uprawiałam normalnie w grządce podwyższonej. Papryki jako krzewy, krzaki rosła pięknie, kwitła, owoce były wspaniałe, mięsiste, duże. Ale nie nacieszyłam się jakąś ogromną ilością tej papryki ze względu na ślimaki, które po prostu usilnie mi te owoce nadgryzały, one potem gniły, bo nie zawsze tam zauważyłam, że ten ślimak gdzieś się tam do tego dopadł. Mimo że były tam aksamitki, no to te aksamitki były obżarte do cna, a papryka też mimo wszystko oberwała i to tak dosyć solidnie. W drugim sezonie można powiedzieć, że papryka była u mnie praktycznie w gruncie, bo ja tam sobie tylko tak zrobiłam taką skrzynkę, było to przekopane, trochę była nawieziona ziemia taka kupna i tam była wsadzona papryka. Z tej to już w ogóle nic nie miałam, bo była tak na skraju po prostu działki i wszystkie ślimaki, bo tam mamy stawy, to po prostu tragedia. Wszystko mi po prostu zjadły, nie wiem, co ja tam z tej papryki w tamtym sezonie miałam, praktycznie nic. I teraz trochę mnie to, co zadziało się z naszymi borówkami, utwierdziło mnie w przekonaniu, że u mnie niestety większość warzyw będzie właśnie w ten sposób uprawiana, w donicach, grządkach podwyższonych, ponieważ na przykładzie borówki, która wiadomo, że lubi ziemię kwaśną, my mieliśmy bardzo dobrze przygotowane stanowisko pod borówki, wykopany był ogromny dół, był zabezpieczony agrowłókniną i zasypany specjalnym torfem, który tam mój tata jako ma taką domową, powiedzmy, plantację borówki i on jest, jeśli chodzi o borówkę, to tam na tip-top wszystko jest zrobione, wie co, gdzie, kiedy i jaki właśnie ten torf i gdzieś tam jeździ, przywozi ten, który jest według niego najlepszy. Przywiózł nam również tego torfu, jakieś tam przysypywał, czymś tam podsypywał, więc było przygotowane super. I przez 3 lata, jak te borówki, to jest teraz trzeci ich sezon u nas byłby, No nie zjedliśmy praktycznie nic z tych borówek. No i tak debatowaliśmy, debatowaliśmy z moim mężem i dzwonię do taty, mówię, tata, my chyba je zabieramy do donic. A on mówi, że no, popatrzył, mówi, to jest chyba dobry pomysł. Więc wsadziliśmy je w duże donice, zabraliśmy je po prostu stąd na podwórko. Nie mam pojęcia, co tu jest w tej ziemi. Kiedyś może z ciekawości zobaczę, gdzie mam tutaj jakieś laboratorium, żeby zbadać tą ziemię, bo no to jest po prostu aż dziwne, żeby tutaj nic nie rosło. Zastanawiamy się, bo my mamy tutaj też taką linię energetyczną nad sobą, te linie przechodzą i czy to nie ma po prostu jakiegoś wpływu. No ale no po prostu jest tragedia. W tej ziemi naprawdę, jeśli drzewka owocowe, jaka jest różnica po zabraniu ich stąd, to się w głowie nie mieści. Ale jak zwykle zboczyłam z tematu, rozgadałam się. Wracając do papryki. Papryka będzie w donicach 15-litrowych, ja sobie tutaj jeszcze posprzątam. Na razie ona będzie w tunelu, dopóki będą jeszcze takie chłodniejsze noce, ale jak już się zrobi cieplej, to ona będzie sobie tutaj z boku przy tunelu, ją ładnie ustawię, tak donica przy donicy i będą sobie rosły na zewnątrz, a w środku będą pomidory. Może tylko jedną, bo kupiłam sobie jedną sadzonkę. Mówiłam, że jak mi się uda gdzieś na targu dostać, to kupiłam sobie takie te malutkie papryczki ostre, więc jedną będziemy mieli, to może ją gdzieś tam zostawię w tunelu albo obok. A te papryki wędrują do donic i to robię już dzisiaj, dlatego że już widzę, że kolejne kwiatki mi spadają, więc zaraz po prostu znowu nie będę miała owoców, one już wyrosły. Jak będę przygotowywała te donice? Przyniosę sobie jeszcze bambusowe tyczki, bo zapomniałam o nich. Od razu będę przy sadzeniu wkładała tyczkę, więc już będzie to tak na gotowo zrobione. I teraz tak, co będę robiła? I od razu mówię, że jeśli ktoś to po mnie powtarza, zrobi to, to robi to na własną odpowiedzialność i żeby nikt potem nie miał do mnie pretensji. Ale niestety u nas jest duży problem z zakupem obornika granulowanego. W tych dużych marketach, takich jak Brico na przykład, u nas jest jedyny, można powiedzieć, taki. Jak oni przywożą obornik na początku sezonu, to już potem go nie dowożą. To, co ludzie kupią, to już potem nie można dostać i dlatego potem wykupujemy ten owczy, nie owczy, co tam jest, to już się wtedy człowiek ratuje. A ja miałam to szczęście, że znajomi wspaniali przywieźli mi świeży obornik bydlęcy. Mam tutaj kilka worków tego obornika i zrobię sobie taki patent. Wsypałam sobie 20-litrowy worek ziemi do taczki, włożyłam kilka łopa, no powiedzmy pół takiego worka, 15-kilogramowy to jest worek. Włożyłam sobie obornika świeżego, bydlęcego. Taki mam, więc taki zrobię.
Dolałam wody, wymieszałam, zrobiłam taką papkę, to wczoraj sobie to robiłam, bo wiedziałam, że dzisiaj będę wysadzała te papryki. Zaraz jeszcze raz to przemieszam i na spód dosłownie każdej tej donicy zobaczę, jak mi się to rozdzieli, ale myślę, że tam po dwie takie łopatki na samo dno położę. Resztę zasypię normalną ziemią do wysiewu kwiatów, uniwersalną mam z Dino i wtedy papryka powędruje do donicy. Paprykę ja przy pikowaniu na samym początku, pokażę może tą sadzonkę. Na samym początku przy pikowaniu to ja paprykę trochę tak jak pomidory, troszkę głębiej ją wysadzam, ale już przy wysadzaniu, jak mamy taką sadzonkę, to ja nie będę już sadzała jej tutaj głębiej, tylko po prostu tak jak ona sobie rosła, to tak ona tutaj do tej donicy powędruje, więc te korzenie nie będą dotykały tego świeżego obornika. Dopiero później, jak to się wszystko rozrośnie, korzenie będą sobie mogły tam pobierać te składniki z tego obornika i mam nadzieję, że go nie popalą. Zobaczcie, kwiatki mi tutaj opadają, także naprawdę będą dopiero tutaj, a tutaj łodygi były super, a wyciągnęły mi się dosyć bardzo. To są akurat, ta jeszcze jedna jest taka brzydka, ale za chwilę jeszcze jak już przygotuję sobie ziemię i będę wkładała tą jedną sadzonkę, to od razu pokażę, bo tutaj też będę urywała przy wysadzaniu od razu te liście i niech ona sobie tutaj dalej działa. Jeszcze chwila i będę musiała ją ogłowić, bo no tak jak widzę tutaj wyciągnęła się strasznie i potem będzie miała duży problem, żeby utrzymać te owoce, ale jak będzie palik, to też sobie jakoś tam poradzimy. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Ja sobie przygotowuję te donice. Muszę jeszcze posprzątać trochę w tunelu, poprzestawiać moje tutaj paletki jeszcze z powysiewanymi rzeczami, ale już dzisiaj jak zrobię sobie porządek z tymi paprykami, one na razie jeszcze będą w tunelu, dopóki mamy te chłodne noce, ale potem wylądują na zewnątrz, więc już będzie coraz lepiej. Będzie taki moment jeszcze, dopóki nie wyjdą na zewnątrz, będzie dosyć ciasno, bo jeszcze przyjdą tutaj pomidory. Na razie zajmujemy się paprykami. Wkładam ten obornik, może sobie do jakiegoś big baga te doniczki powkładam i widzimy się za chwilę. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze widać. Zrobiłam Wam zbliżenie i to jest właśnie ten świeży obornik wymieszany z taką niewielką ilością ziemi uniwersalnej. Teraz sobie tutaj dosypię kolejnej, takiej już zwykłej, bez żadnego obornika.
O. Tu poleci reszta obok. Coś to sobie dosypię. O. Najlepiej byłoby ją od razu sobie na taczkę, ale ja mam jeszcze tam odrobinę tego obornika i nie chcę tam już tej ziemi wysypywać, ale ja sobie ją tutaj ręcznie rozrobię. Mam tutaj już sadzonkę. Zrobimy sobie miejsce. O. Jest papryka. I ja ją sobie od razu wyciągnę i będę zaraz, o, tu już wyleciał. Patrzcie, system korzeniowy ładny. Tutaj zabieramy niepotrzebne rzeczy. Jeszcze głębiej. O, tak, nie za głęboko. Tak jak rosła. Nie wysadzam jej już głębiej, tak jak pomidorów, bo ona na tym etapie już sobie żadnych korzeni przybyszowych nie wypuści. I teraz tak, miałam od razu włożyć tyczkę i jak zwykle zapomniałam. Nawet jak jej troszkę te korzenie na tym etapie uszkodzę, to nic jej nie będzie, wkładając tą tyczkę. I teraz te wszystkie liście do rozwidlenia przy wysadzaniu obrywam. Tutaj od razu sobie przyniosę, pokażę Wam te plastikowe przypięcia. Patrzę, czy działa mikrofon. Działa. Mam również z tamtego roku. O, przyczepimy. Chciałabym jej dosyć grube, ładne te łodygi. O, zahaczamy tu. Za chwilę złapiemy tutaj kolejne. Patrzę, czy są jakieś wilki. Nie ma. To one będą sobie tutaj ją ładnie trzymały. Można też sznureczkiem, to nie jest, wiecie, żaden problem, bo tu za chwilę, jak ja sobie tego tak dużo przyczepię, to też będzie problem, bo nie będzie za chwilę gdzie tego przypiąć. A nie chcę na przykład jednym tego spinać, ponieważ te łodygi później zrobią się grubsze A też nie chcę, żeby się później poraniły. Zobaczę, te zapinki są takie, że nie będzie problemu, żeby je później odpiąć, gdybym widziała, że coś się nie tak dzieje. Ale też fajne jest to po wysadzeniu do donicy, że ja będę mogła sobie, będę miała dobre dojście do tych papryk i będę widziała, czy coś tam się dzieje, czy na przykład jakiś ślimak mi się tam nie pojawia, także będzie duży dostęp. O, teraz mogę pokazać ją w całości. Idę po konewkę, zaraz ją od razu podleję. Niech sobie rośnie, a ja mam tutaj jeszcze przygotowane kolejne donice. Będę miała 10 tych papryk, 8 czerwonych, 2 żółte. Te żółte są mniejsze i jedną tą chili, czy jakąś tam taką ostrą, ale ją chyba wysadzę sobie do mniejszej doniczki, bo szkoda mi tych dużych donic na taką małą roślinkę. Gotowe. Powiem Wam, że wcale aż tak dużo czasu mi to nie zajęło. Dopiero teraz będę je podlewała, ponieważ tak sobie stwierdziłam, że robiłam to wszystko na zewnątrz i że po prostu łatwiej będzie mi przenosić te jeszcze niepodlane donice, bo będą lżejsze na moje biedne plecy, więc myślę, że wyszło super. Ta tylko papryczka chilli jest wysadzona w donicę 7,5 litrową. Ja myślę, że, bo to nie są duże krzaczki, one nie rosną tak jak tamte. I myślę, że w zupełności jej taka doniczka wystarczy. Również ma pod spodem ziemię wymieszaną ze świeżym obornikiem bydlęcym. Tu jeszcze, jak już wzięłam się za przesadzanie, to przesadziłam sobie te betaluksy. Tam, nie wiem, czy widzicie, dwa piękne pomidorki już nawet mimo tego, że przymarzły razem z tymi pomidorami marmandę. Marmandę jakoś tak na razie w miarę, ja już ich nawet nie okrywam. Była ostatnia taka chłodniejsza noc. Tutaj mamy jeszcze po prawo bakłażany. Oberwałam im te pierwsze kwiatki, tak jak przy paprykach. Tam jeszcze po lewej stronie koło papryk macie, nie wiem czy pamiętacie, wysiewałam dynię na patyku, wzeszły mi dwie sadzonki, dwa nasionka, więc mam dwie sadzonki tej dyni na patyku pumpkin on the stick, czyli teoretycznie one są podobne i rosną krzaki tak samo jak papryka, ale w skrócie tak jakby nazywane jest to dynia na patyku, bo taki ma wygląd, kształt. Bardzo mnie to zainteresowało. Gosia przysłała mi te nasionka ze Stanów. U nas nigdy tego nie widziałam, więc jestem też bardzo ciekawa. Też przesadziłam w 15-litrową donicę dwie te sadzonki.
No zobaczymy. Powiem Wam, że kapie na mnie z mojej folii, którą kupiłam i to było chyba no ta moja pierwsza, którą miałam kupioną razem z całym stelażem z innej firmy, to ta w porównaniu do tamtej to jest taki badziew, że się po prostu w głowie nie mieści. No ale człowiek uczy się na błędach całe życie. Na tych wszystkich zszywkach tutaj, gdzie jest poszywana u góry, to po prostu leci mi woda. Jakoś przetrwamy ten sezon, zobaczymy, co tam będzie w przyszłości. Ważne, żeby mi na pomidory jakoś nie kapało. Będę tak później ustawiała donice, żeby było ok. Tutaj te moje pomidorki widać. Także w domu też mam bajaja, też już ma owoce. Zobaczymy. Powoli już zaczyna to jakoś wyglądać. Na razie będzie tutaj ogromny taki Bangladesz, bo jak jeszcze przyniosę tutaj, powysadzam pomidory, to nie wiem, jak będzie można tutaj do tego tunelu wejść. Tu jeszcze mam jakieś takie rozsady, które sobie robię, trawy te wysokie, bo chcę sobie to wysadzić. Fasolka, którą wysiewałam z wami, bardzo słabo mi wzeszła. Tu sobie dosiałam troszkę groszku, bo bardzo słabo mi wzeszedł, trochę mi ślimaki pozjadały. Tutaj też tak średnio wschodzi, tam trochę dynie, to już tak wszystko poza po prostu kamerą. Słonecznik, ale słonecznik akurat ładniej. Tutaj są te moje trawy, tam jeszcze mam kiwano. To są te, które tutaj wysiewałam sobie. Tutaj mam o mój taki rozgardiaż, sobie zostawiam tutaj wszystko, jakieś swoje narzędzia, poduszki i tutaj są zioła, które myślę, że też w najbliższym czasie, w tym tygodniu już wszystko będzie mogło pójść sobie do gruntu, do donic, bo już ma być cieplej, także mam nadzieję, że już tak będzie. Tam jeszcze o, w worku mam popiół, też dostałam od znajomych, od tych samych, od których mam obornik, także naprawdę fajnie, że mamy wokół siebie takie osoby, które nie myślą tylko o sobie, ale wiedzą, że coś tam może nam się przydać i jest telefon, a może potrzebujesz tego czy tamtego, bo my akurat mamy, więc naprawdę bardzo się cieszę, że takie osoby mnie otaczają i wspierają. Tak na zakończenie już długiego i tak filmu, ale no wiecie, ja się zawsze muszę trochę rozgadać. Myślę, że nie będzie tutaj jakiś... Zrobię, tak jak wspominałam, oddzielny film odnośnie tej mojej uprawy w donicach, ale to już chyba po tym, jak wysadzę pomidory, bo bardzo dużo Takich przemyśleń mam po przeczytaniu wielu postów na grupach na Facebooku. Tak powiem, trochę mnie to drażni, bo to już nie chodzi o to, że ja na przykład sobie wysadzam w donicach, bo to wiadomo, każdy ma swoje jakieś przekonania, swoje możliwości i ograniczenia, gdzie coś może, a czegoś nie może w jakiś sposób wysadzać, wysiewać czy uprawiać, ale na przykład na przykładzie tuneli foliowych czy szklarni. Ostatnio pani sobie pokazała swój tunel foliowy, w którym miała, czy to już była szklarnia, nieważne. Z jednej 4-metrowy, czyli wielkości mojego tunelu foliowego. Z jednej strony miała wysadzonych 5 pomidorów, z drugiej strony 5 pomidorów i się zaczęło. Zmarnowana przestrzeń, bo sobie tam wyłożyła coś na podłodze. No matko święta, co nas to interesuje? Niech każdy robi to, co chce i jak mu się podoba. Jakby chciała, to mogłaby sobie zrobić 20-metrowy tunel, wypłytkować go i wsadzić sobie 2 pomidory i nam nic do tego. Nie rozumiem takiego po prostu wcinania się i pouczania cały czas kogoś, że ktoś musi po prostu robić tak, jak my byśmy chcieli, jak my robimy, jak nam się podoba. Co nam do tego? Niech każdy sobie robi, jak chce. Wiadomo, można coś doradzić, można jakieś swoje zdanie wyrazić, ale zawsze w kulturalny sposób. To się też dotyczy między innymi grupy, którą prowadzimy razem z mężem, Swojskie Gotowanie i Wędzenie, bo tam też dużo różnych rzeczy czasami się potrafi zadziać. A to już tak na zakończenie takim <laughs> akcentem. Cieszę się, że mam już tą paprykę. Przy okazji zrobiłam sobie te 2 pomidorki. Teraz tylko naprawdę bardzo jestem zadowolona na razie z tego, co się dzieje w warzywniku. Mam swoją taką grządkę, nawet teraz jak wysadzałam tutaj te papryki, to tak sobie spoglądałam na nią z kapustą pekińską. Tam pięknie rośnie kapusta, sałaty. Naprawdę, żeby tak było dalej, to nie będę narzekała. Wiadomo, że nie wszystko nam wychodzi, tak jak u mnie na przykład ten groszek w bobie już się tutaj widzę, pojawiła mszyca, ale to nie są jakieś wielkie problemy. Sezon nam się trochę skróci, bo pewnie będzie wcześniej zimno, późno też ciepło przychodzi, ale dajemy sobie radę, co nieco zmarzło. Będzie dobrze. Początek już jest. Dzięki, pozdrawiam i do kolejnego.